Cześć, nazywam się Gosia i jestem uczennicą Zespołu Szkół Hotelarsko-Gastronomicznych w Gdyni. Dzisiaj dla Państwa chciałabym przygotować pierogi z pieczarką brunatną, musem z pieczarki, delikatną pianką z wasabi oraz domowym majonezem ziołowym. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od przygotowywania ciasta na pierogi. Będziemy potrzebować 100 g mąki oraz 4 żółtek. Kiedy nasze ciasto jest już gotowe, zawijamy je w folię i wkładamy do lodówki na pół godziny. Teraz przechodzimy do infuzowania oleju, który będzie bazą do majonezu ziołowego. Potrzebujemy do tego rozmaryn, koperek i olej. Teraz przechodzimy do przygotowania farszu. Będziemy potrzebować szalotki, czosnku oraz pieczarek.
Czosnek i szalotkę kroimy w kostkę i podsmażamy. Następnie dodajemy pieczarki. Podlewamy wszystko czerwonym winem i dodajemy gałązkę rozmarynu. Wino mocno redukujemy. Całość przyprawiamy solą i pieprzem. Żelatynę rozpuszczamy w kąpieli wodnej, dodajemy przesmażone pieczarki i creme fraiche. Wszystko razem miksujemy.
Gotowy mus, który składa się z żelatyny, pieczarek oraz kremu fraiche, wkładamy do lodówki. Do zredukowanego bulionu z mlekiem dodajemy szalotkę. Do zredukowanego bulionu z mlekiem i z szalotką dodajemy wino. Następnie zabieramy się za wałkowanie i formowanie ciasta.
Ubijamy śmietankę i mieszamy ją z wcześniej przygotowanym musem pieczarkowym. Przecedzony olej ziołowy miksujemy ze szpinakiem w celu uzyskania zielonego koloru.
Do zredukowanego bulionu z mlekiem, winem i szalotką dodajemy pastę wasabi oraz szpinak w celu uzyskania zielonego koloru. Wszystko razem blendujemy.
Teraz bierzemy się za przygotowanie majonezu ziołowego. Do żółtka dodajemy sok z cytryny oraz musztardę, pod koniec dolewając olej ziołowy. Do przecedzonego bulionu dodajemy lecytynę w celu uzyskania pianki.
Tortellini gotujemy w osolonej wodzie. Pieczarkę brunatną kroimy w ćwiartki i podsmażamy na maśle. Doprawiamy solą i pieprzem.
Zaczynamy od nakładania musu. Następnie pierogi. Dodajemy jeszcze trochę musu obok pierogów. Nakładamy majonez ziołowy. Dodajemy smażone pieczarki. Na środek wykładamy piankę z wasabi. I wszystko przyzdabiamy kwiatkami amarantusa i koperkiem.
W przygotowanym daniu występuje pieczarka brunatna pod kilkoma postaciami. Sauté, jako mus oraz jako farsz duszona w winie. Pieczarka sauté w połączeniu ze szczypiorkiem nadaje chrupkości całemu daniu. Pieczarka w musie i pieczarka, która znajduje się w środku pierogów, nadają smak umami. Całość w połączeniu z majonezem ziołowym oraz z pianką z wasabi nadaje daniu niepowtarzalny, kompleksowy smak.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że przygotowany przeze mnie przepis przypadł Państwu do gustu i pokazał, jak wiele zastosowań ma pieczarka.